Zapraszam Was na kolejną porcję opowieści, które wydarzyły się dawno, dawno temu w odległej galaktyce. Dawno, dawno temu w odległej galaktyce. Gwiezdne Wojny, powrót Jedi. Ewoki kontratakują. Imperator Palpatine w sekrecie nadzoruje budowę drugiej Gwiazdy Śmierci, bardziej śmiercionośnej niż pierwsza. Nową stację bojową chroni niewidzialna tarcza. Zasila ją generator znajdujący się na księżycu planety Endor. Luke, Leia, Han, Chewbacca i drużyna rebeliantów lądują skradzionym imperialnym promem na lesistym księżycu planety Endor. Ich zadaniem jest dezaktywować tarczę Gwiazdy Śmierci, aby atak rebelianckiej floty miał mieć jakiekolwiek szanse powodzenia. Niestety, już od początku misja nie przebiegała tak, jak powinna. Nasi przyjaciele natknęli się na imperialnych zwiadowców, którzy patrolowali teren na skuterach repulsorowych. Podczas potyczki ze zwiadowcami zagubiła się gdzieś księżniczka Leia. Luke razem z przyjaciółmi postanowił ją odnaleźć, ale nim zdołali znaleźć księżniczkę, sami zostali znalezieni. Wytropiła ich drużyna Ewoków. Te włochate stworzenia chyba nie były zadowolone, że jacyś obcy szwędają się po ich lesie. Błyskawicznie związali naszych bohaterów i zabrali ich do swojej wioski. Jakież było zaskoczenie rebeliantów, kiedy w wiosce Ewoków zobaczyli Leję, która najwyraźniej zaprzyjaźniła się z włochatymi stworzeniami. Księżniczka próbowała wytłumaczyć, że Luke, Han, Chewie są jej przyjaciółmi, ale Ewoki nie chciały tego słuchać. Tylko C-3PO wzbudzał ich zainteresowanie.
Luke postanowił to wykorzystać. Zamknął oczy, użył mocy i uniósł C-3PO w powietrze. Ten pokaz wywarł na Ewokach ogromne wrażenie. Ewoki nie miały wątpliwości, że złoty droid był wszechmocny. Na polecenie C-3PO szybko uwolniły więźniów. Tej nocy wszystkie Ewoki zebrały się wokół C-3PO, żeby posłuchać opowieści o losach naszych przyjaciół. Złoty droid snuł opowieści o Luke'u, Hanie, rebeliantach, Lordzie Vaderze, no i oczywiście Gwieździe Śmierci.
Use the Force. Look, sir, droid.
Po tej opowieści jeden z Ewoków przytulił się do Hana Solo i bardzo szybko powiedział coś w swoim języku. Han nie mógł tego zrozumieć. On powiedział, że pokaże nam najkrótszą drogę do generatora tarczy, przetłumaczył C-3PO. Nazajutrz rebelianci i Ewoki wyruszyli najkrótszą drogą do imperialnego bunkra, w którym ukryto generator tarczy drugiej gwiazdy śmierci. Leia, Han i Chewbacca wdarli się do bunkra. Jednak zanim zdążyli wyłączyć generator, otoczyła ich brygada szturmowców. To była pułapka Imperium. Żołnierze czekali na naszych bohaterów w zasadzce. Ukryte wśród drzew Ewoki z żalem patrzyły, jak szturmowcy pojmali ich przyjaciół. Zrozumiały, że muszą pomóc. Ewoki wiedziały, jak rozprawić się z wrogiem. Ostrzelały szturmowców kamieniami z proc, potem zniszczyły imperialne maszyny kroczące, poprowadziły imperialnych żołnierzy prosto do pułapek i sideł rozstawionych w lesie i w ten sposób siły imperium zostały odparte.
Teraz Han mógł spokojnie wyłączyć generator tarczy drugiej gwiazdy śmierci. I to by było na tyle. I niech moc będzie z wami. Zawsze. A dzisiaj chciałbym wam zaproponować gry. Gry ze świata Star Wars, takie gry planszowe, których jest bardzo, bardzo dużo, co najmniej tak samo dużo jak planet na przykład w systemie Dagobah. Czemu nie? Pewnie tak. Na początek quiz. Quiz dla tych wszystkich, którzy uważają, że są fanami Gwiezdnych Wojen, a może dla tych też, których chcemy sprawdzić, czy są fanami Gwiezdnych Wojen. Ciekawa pozycja, bo rzeczywiście jest tu mnóstwo pytań, 80 pytań, 4 sekcje tematyczne, od tej słabszej, mocniejszej do najmocniejszej dla ekspertów, można powiedzieć. W środku znajdują się takie karty, na których są pytania. Oczywiście jest też książeczka z odpowiedziami, więc nie musicie się martwić, jeżeli przypadkiem na jakieś pytanie nie znalibyście odpowiedzi. Fajna zabawa. Na wieczorne posiedzenie z rodzicami przy stole, tuż przed pójściem spać, zawsze można sobie pograć w taki quiz, zabawić się w niego. To co? Spróbujemy? No to proszę bardzo, wyciągnąłem pierwszą kartę z brzegu i pytanie. Jak nazywają się futrzaste stworzenia z księżyca planety Endor? A. Iłoki, B. Porgi, C. Wampy. Raz, dwa, trzy i oczywiście, że Iłoki. Wiadomo. Możecie też zagrać w taką tradycyjną grę, ale w klimacie Gwiezdnych Wojen. Znacie taką grę? No oczywiście. Każdy kiedyś grał w Monopol, no ale tym razem będziecie mogli kupić nie miasta, nie państwa, ale całe systemy i planety. A grać będziecie tam mogli budować Gwiazdę Śmierci, krążowniki. Będziecie mogli też grać figurkami takimi jak Lord Vader, Han Solo, Tusken Raider, czy też księżniczka Leia, czy R2-D2. Takimi postaciami będziecie mogli w tym Monopolu grać. Fajnie, prawda? No, ciekawa gra. Myślę, że to jest taka gra, w którą mogą zagrać wszyscy. Fani Gwiezdnych Wojen, jak i zarówno ci, którzy nic o Gwiezdnych Wojnach nie wiedzą.
Mamy jeszcze jedną grę. Bardzo ciekawą. Ta gra, ten egzemplarz tej gry został wydany, uwaga, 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 w 1979 roku. Naprawdę, to jest taka gra. Właśnie tuż po emisji, tuż po premierze Gwiezdnych Wojen firma Kenner, która już teraz nie istnieje, firma, która robiła figurki, postanowiła również wydać taką grę planszową. W nią też możecie zagrać. No wiem, no nie macie takiej gry, no ale mam dla was niespodziankę. Niedawno nastąpiła reedycja takiej gry. O, wygląda ona tak i nawet w języku polskim. Ucieczka z Gwiazdy Śmierci. Do tego jeszcze firma dołożyła figurkę Tarkina. O, wiecie kto to? No, tak, dokładnie. Macie rację. W tę grę można grać w kilka osób. Wybieramy sobie drogi, aby właśnie uwolnić Luke'a Skywalkera, księżniczkę Leję, Hana Solo i Chewbaccę ze zgniatarki śmieci na Gwieździe Śmierci. Naszym zadaniem jest ich uwolnić, wydostać z Gwiazdy Śmierci i doprowadzić do bazy rebeliantów. Myślę, że to jest ciekawa propozycja i rzeczywiście dla początkujących graczy dość proste zadanie, ale sprawiające dużo przyjemności. Podobna gra, również firmy Kenner, to taka gra, Przygoda na lodowej planecie Hoth. Działa dokładnie, bardzo dokładnie tak samo można powiedzieć, albo bardzo, bardzo podobnie do tej poprzedniej gry i również możecie nią grać. Tym razem zdobywacie moc po to, żeby pokonać Lorda Vadera. A kiedy już opanujecie te wszystkie gry, to wtedy możecie pograć sobie już w bardziej skomplikowane, takie, które widać tutaj za mną, gry, w których już trzeba wykazać się odrobiną wiedzy o Gwiezdnych Wojnach, odrobiną mocy, znać się odrobinkę na strategiach bitewnych, albo też mieć niesamowite szczęście jak Han Solo i wygrać Sokoła Millennium w takiej grze w Sabaka. To co? Przyjemnej gry.
Gwiezdne Wojny to także właśnie zabawki interaktywne.
This is our most desperate hour. Help me, Obi-Wan Kenobi. You're my only hope.
Słyszeliście? To właśnie Artu. Przed chwilą powiedział, że... No Artu, ja chciałem wytłumaczyć. Przed chwilą
This is our most desperate hour. Help me, Obi-Wan Kenobi. You're my only hope.
no właśnie mówi językiem księżniczki Lei, znaczy głosem księżniczki Lei, że prosi o pomoc. No to właśnie na tym polega interaktywność takiego urządzenia. Można z nim rozmawiać. Funkcjonuje w ten sposób, że działa na pewne polecenia. Jak nie, jak tak. No a jak to R2-D2, on nie bardzo chyba chce działać na polecenia. Wiecie, on ma zawsze swój sposób myślenia i sposób działania. Artu, Artu, proszę cię, chociaż przez moment normalnie się zachowuj. Hej Artu, dance program. Hej Artu, dance program. Nie chcę. No dobrze. W każdym razie jest to takie urządzenie, które rzeczywiście funkcjonuje, wydaje mu się polecenia, a on wtedy wykonuje różne zaprogramowane w sobie działania. Nawet potrafi tańczyć. No, za chwilę mogę wam to pokazać. Jak to nie potrafisz? Hej Artu, dance program. Nic nie wyszło. No dobra. No trudno. Oto bohaterowie dzisiejszego odcinka, dość mrocznego odcinka. Imperator Palpatine, Darth Vader i Luke Skywalker spotykają się na drugiej Gwieździe Śmierci. Cóż się tam wydarzy? No to jeżeli jesteście ciekawi, to posłuchajcie. Dawno, dawno temu w odległej galaktyce. Powrót Jedi. Gwiezdne Wojny.
Ostateczne starcie. Darth Vader stał na mostku imperialnego krążownika i obserwował budowę drugiej Gwiazdy Śmierci. Nową stację bojową chroniła niewidzialna tarcza. Zasilał ją generator umiejscowiony na pobliskim księżycu planety Endor. I właśnie ten księżyc wzbudzał w Vaderze niepokój, a zarazem ciekawość. Lord Sithów postanowił to sprawdzić. Wsiadł na pokład imperialnego promu i udał się na lesisty księżyc planety Endor. Luke Skywalker dzięki mocy dowiedział się o przybyciu Lorda Vadera. Luke wiedział, że stał się zagrożeniem dla misji, której celem było wyłączenie tarczy ochronnej Gwiazdy Śmierci. Postanowił dla jej dobra opuścić przyjaciół i oddać się w ręce ojca. Luke czuł, że w Vaderze wciąż tli się odrobina dobra. Stojąc przed jego obliczem, poprosił, by ten zdusił w sobie nienawiść i w ten sposób porzucił ciemną stronę mocy.
Nie. Dla mnie już jest za późno, synu. Teraz imperator pokaże ci prawdziwą naturę mocy. To on jest teraz twoim mistrzem.
Vader zaprowadził Luke'a na pokład imperialnego promu i zabrał go na Gwiazdę Śmierci. Gdy rebeliancka flota rozpoczęła atak na stację bojową Imperium, imperator Palpatine próbował przeciągnąć młodego Jedi na ciemną stronę, ale bez skutku. Wtedy to imperator, śmiejąc się złowrogo, wydał rozkaz ataku na rebeliancką flotę.
Gwiazda Śmierci zaczęła niszczyć statki rebeliantów. Luke z bólem patrzył na klęskę swoich przyjaciół. Wypełniał go gniew i nienawiść. Przepełniała go wściekłość. Poczuł potęgę ciemnej strony mocy. Błyskawicznie włączył swój miecz świetlny i zaatakował Vadera.
Dobrze. Nienawiść dała ci siłę. Teraz wypełnij swoje przeznaczenie i zajmij miejsce swojego ojca.
Nigdy, nigdy nie przejdę na ciemną stronę mocy. Jestem Jedi, tak jak wcześniej mój ojciec. Odparł Luke i wyłączył swój miecz. Wściekły imperator przyzwał ciemną stronę mocy i uderzył w Luke'a błyskawicami. Młody Jedi padł na ziemię, wijąc się z bólu. Vader nie mógł patrzeć na ból syna. Mimo szalejących błyskawic pochwycił imperatora, podniósł go wysoko, wysoko i cisnął w głąb ciemnego szybu Gwiazdy Śmierci. Gdy los stacji bojowej był przesądzony, Luke niósł zmęczonego walką ojca w kierunku imperialnego promu. Darth Vader poprosił syna, aby ten zdjął hełm i maskę. Miałeś co do mnie rację, Luke. Zawsze była we mnie odrobina dobra. Anakin Skywalker ostatni raz spojrzał na syna i zamknął znużone walką oczy. Luke Skywalker nie był już tym chłopcem z farmy na Tatooine. Wypełnił swoje przeznaczenie. Został rycerzem Jedi. No i uratował galaktykę.
I to by było na tyle.
Ready are you? Begin, you may. Level 1. Yes.
Jeżeli zastanawiacie się, cóż teraz robię, to właśnie próbuję ćwiczyć moc. Próbuję używać mocy, aby podnosić właśnie tę kulkę. Taki trening rycerzy Jedi. Są do tego też specjalne urządzenia. One naprawdę, naprawdę działają tylko dzięki mocy. Naszą moc przekazujemy do tego urządzenia za pomocą, o, właśnie tego tutaj takiego dziwnej rzeczy, którą mam na głowie, i wtedy możemy uniosić taką kulkę najprawdziwszą mocą, która jest w nas. Naprawdę. Spróbujcie, zobaczcie zresztą sami.
Level 2. Yes, that is it.
Widzicie? Czyli możemy operować mocą i możemy bawić się takim urządzeniem.
Level 1. Yes. Level 2.
A mistrz Yoda zawsze będzie z nami i tłumaczył będzie nam, co mamy robić. No cóż, moi drodzy, i to by było na tyle. Kończy się nasza opowieść, opowieść z odległej galaktyki, opowieść Bena z odległej galaktyki. Myślę, mam nadzieję taką, że wam się te opowieści podobały. No cóż, do zobaczenia gdzieś na jakimś konwencie, gdzieś w odległej galaktyce, gdzieś może w kinie, na kolejnym filmie z Gwiezdnych Wojen. Miło mi bardzo było z wami się spotkać. Do zobaczenia. I niech moc będzie z wami.
Level 2.
Program.